Czytanie z księgi proroka Micheasza. Tak mówi Pan. A ty, Betlejem Efrata, najmniejszy jesteś wśród plemion judzkich. Z ciebie wyjdzie dla mnie ten, który będzie władał w Izraelu, a pochodzenie jego od początku, od dni wieczności. Przeto Pan porzuci ich aż do czasu, kiedy porodzi mająca porodzić. Wtedy reszta braci jego powróci do synów Izraela. Powstanie on i paść będzie mocą pańską, w majestacie imienia Pana, Boga swego. Osiądą wtedy, bo odtąd rozciągnie swą potęgę aż po krańce ziemi, a on będzie pokojem. Oto Słowo Boże.
Odnów nas, Boże, i daj nam zbawienie. Odnów nas, Boże, i daj nam zbawienie. Usłysz, pasterzu Izraela, Ty, który zasiadasz nad cherubami, wzbudź swą potęgę i przyjdź nam z pomocą. Odnów nas, Boże, i daj nam zbawienie. Powróć, Boże, zastępów, wejrzyj z nieba, spójrz i nawiedź tę winorośl. Chroń to, co zasadziła Twoja prawica, latorośl, którą umocniłeś dla siebie. Odnów nas, Boże, i daj nam zbawienie. Ciągnij rękę nad mężem Twej prawicy, nad Synem Człowieczym, którego umocniłeś w swej służbie. Już więcej nie odwrócimy się od Ciebie. Daj nam nowe życie, a będziemy Cię chwalili. Odnów nas, Boże, i daj nam zbawienie.
Czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, Chrystus przychodząc na świat mówi: ofiary ani daru nie chciałeś, ale mi utworzyłeś ciało, całopalenia i ofiary za grzech nie podobały się Tobie. Wtedy rzekłem: oto idę, w zwoju księgi napisano o mnie, aby spełnić wolę Twoją, Boże. Wyżej powiedział: ofiar, darów, całopaleń i ofiar za grzech nie chciałeś i nie podobały się Tobie, choć składane są zgodnie z prawem. Następnie powiedział: oto idę, aby spełnić wolę Twoją. Usuwa jedną ofiarę, aby ustanowić inną. Na mocy tej woli uświęceni jesteśmy przez ofiarę ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
Nie da się raczej nie zauważyć, patrząc na wszystko, co dzieje się dookoła nas, że święta Bożego Narodzenia są tuż, tuż. Długie kolejki do kas w hipermarketach, tłumy ludzi przetaczających się przez takie czy inne sklepy, zdesperowani rodzice szukający w pośpiechu dla swoich pociech jakichś prezentów.
Niewątpliwie te ostatnie dni przed świętami, drodzy, to czas niezwykle intensywny i przez wielu z nas przeżywany w pośpiechu. I można by zapytać siebie samych, ku czemu ten pośpiech zmierza. Czy jest to Boży pośpiech, mający sprawić, że te zbliżające się święta będą wyjątkowe nie tylko dla mnie osobiście, ale dla całej mojej rodziny, która z kolędą na ustach zasiądzie do wigilijnej wieczerzy, by dać wyraz swojej radości z narodzin Chrystusa Pana? Czy jest to raczej pośpiech tradycyjny, bo zawsze przygotowujemy wszystko na ostatnią chwilę, ciągle w biegu, zabiegani od świtu do nocy i tylko nie wiadomo po co, bo gdy często przychodzą święta, nie mamy już na nic ochoty, ani na prezenty, ani na spotkanie w rodzinnym gronie, ani tym bardziej na radość z narodziny Pana. Czy ten pośpiech, który nam towarzyszy, jest Boży? O takim Bożym pośpiechu, drodzy, czytamy w dzisiejszym fragmencie Ewangelii. Święty Łukasz ukazuje nam Matkę Bożą, która zmierza pospiesznie przez góry do domu Elżbiety. Spieszy z pomocą, spieszy, by służyć swojej krewnej Elżbiecie, śpiesząc bez względu na trud podróżowania wynikający z konieczności przemierzenia niełatwych górskich szlaków, bez względu na trud wynikający z własnego błogosławionego stanu. To, co dodaje jej sił, jest motywacją do przebycia z pośpiechem niełatwej podróży. To gorące i szczere pragnienie spotkania z drugim człowiekiem, to gotowość do służby drugiemu. Patrząc na tę scenę, można zapytać się, co nas w życiu napędza, co nas motywuje do tego, by z zaangażowaniem przygotowywać wszystko, co trzeba do tych zbliżających się świąt. Co jest celem, który naszemu pośpiechowi nadaje znaczenie, nadaje sens. Nie da się ukryć, że bardzo często zatracamy gdzieś to prawdziwe znaczenie świąt Bożego Narodzenia. Coraz częściej można odnieść wrażenie, że dla wielu z nas to są po prostu święta, ale nie mają one wiele wspólnego z Bożym Narodzeniem.
Coraz częściej spotyka się ludzi, dla których ten szczególny w roku czas to tylko kolejny długi weekend, który trzeba wykorzystać do tego, by wypocząć, by naładować akumulatory przed kolejnymi tygodniami i miesiącami w pracy. Ponieważ czasami gubimy gdzieś to Boże Narodzenie, zostawiając zupełnie obok fakt przyjścia na świat Chrystusa Odkupiciela. Także i ten przedświąteczny pośpiech zdaje się bezsensowny i bezcelowy. A tymczasem, jak mówił papież Franciszek, bez Jezusa nie ma Bożego Narodzenia. To inne święta, ale z pewnością nie Boże Narodzenie. Być może, drodzy, będzie nam czegoś w te święta brakować, bo może zapomnieliśmy czegoś kupić, może prezenty pod choinką nie będą takie, jakbyśmy się spodziewali, może na stole będzie nieco skromniej, być może będzie nam kogoś w te święta brakować, bo ktoś wyjechał, ktoś bliski odszedł do Pana i przy tym wigilijnym stole będzie puste miejsce. Dlatego tak ważne jest, byśmy pośród tych różnych przedświątecznych starań, naznaczonych pośpiechem, nie zapomnieli o tym, którego w te święta zabraknąć nie może, a który czeka na spotkanie z nami czasem o wiele dłużej niż tylko od początku Adwentu. Niech Jezus Chrystus będzie rzeczywiście centrum przeżywania naszego Bożego Narodzenia, a ten pośpiech, który nam towarzyszy w tych ostatnich dniach Adwentu, niech będzie Bożym pośpiechem, pośpiechem ku dzieleniu się Bożą miłością z drugim człowiekiem. Adwent przecież to czas radości, mającej swój szczyt w spotkaniu z Bogiem i z bliźnimi przy wigilijnym stole, do tego, abyśmy dzielili się z radością z narodzenia Chrystusa. Niech te ostatnie dni właśnie tych naszych przygotowań będą wykorzystane do tego, abyśmy te święta przeżyli po Bożemu, aby w centrum był nowonarodzony Chrystus, był drugi człowiek. Amen.